Dzień dobry, dzisiaj moim gościem jest Agnieszka Kulas, dyrektor zarządzająca i partner w Boston Consulting Group. Pani Agnieszko, jakiś czas temu rozmawiałam z psychologiem o przywództwie i zastanawialiśmy się, jakie cechy powinien posiadać y, dobry lider. W pierwszej kolejności padło słowo charyzmatyczny. A jakie pani zdaniem powinien posiadać cechy dobry lider?
Ja myślę, że to jest taki temat bardzo szeroko dyskutowany od lat, że wiele jest tych cech, które sprawiają, że jesteśmy dobrymi liderami lub, lub takimi liderami nie jesteśmy. Ale w ostatnim czasie ja bym zwróciła uwagę na jedną cechę, jedną kompetencję, jaką jest ciekawość. Ja wierzę, że ciekawość w, w momencie takim jak teraz, gdzie doświadczamy bardzo dużego poziomu zmian jako, jako pewien już standard codzienności, ciekawość jest tym, tą cechą, która odróżnia dobre organizacje od złych organizacji i też po prostu dobrych liderów od, od liderów, którzy niekoniecznie odnoszą sukces. I o czym myślę? Co to znaczy dla mnie, dla mnie ciekawość? Ciekawość to jest otwartość na poznawanie różnych perspektyw, uczenie się od, od innych branż, od innych graczy, od, od firm, które, które funkcjonują na innych rynkach, ale też właśnie uczenie się od specjalistów z zupełnie innych obszarów, jak chociażby psychologów, tak jak przed chwilą pani wspomniała.
W jaki sposób pani właśnie swoje kompetencje poszerza? Co pani robi, żeby y, ciągle czerpać od innych tę wiedzę?
Mhm. Ja chyba najlepiej uczę się przez rozmawianie z osobami o bardzo różnych, o bardzo różnych doświadczeniach, żeby właśnie jak najwięcej czerpać z, z doświadczeń w środowiskach, czy też branżach, które, które mogły się wydawać nawet bardzo, bardzo odległe. Dla mnie też bardzo cenną, bardzo wartościowe są relacje z młodszymi ludźmi, dużo młodszymi. I tutaj ja każdemu, każdemu z liderów bardzo pomagam, pomagam, polecam właściwie uczestnictwo w programach mentoringowych, ale właśnie nie tylko, żeby dzielić się swoim własnym doświadczeniem z mniej, z mniej doświadczonymi osobami, ale żeby też otworzyć się na tą perspektywę dużo młodszych, mniej doświadczonych osób. Z mojego doświadczenia to jest, to jest, to jest taki sposób, który, który pomaga nam zadać sobie często pytania, których bardzo często na co dzień sobie nie zadajemy, czyli właśnie mentoring, mentoring jako sposób też na rozwój siebie, siebie jako lidera. I drugi, i, i drugi sposób, który, który ja zawsze też bardzo polecam, z którego sama korzystam, to jest Dzielenie się też swoimi sukcesami, lekcjami, porażkami z osobami, które są też w, w podobnym momencie swojej, swojej kariery. I, i, i teraz coraz więcej takich organizacji, takich inicjatyw funkcjonuje, które właśnie gromadzą osoby, o, um, które zmierzają się z podobnymi wyzwaniami, żeby właśnie dzielić się w taki bardzo otwarty, um, otwarty, bazujący na zaufaniu y, sposób. I dla mnie osobiście to, to jest też ogromne źródło inspiracji, refleksji, no i przez to też mojego własnego rozwoju.
W jednym z wywiadów powiedziała pani, że bardzo ważna jest umiejętność przyznania się do błędu. Czy pani umie się przyznawać do błędu i robi to właśnie podczas tych spotkań, o których pani teraz wspomniała?
Ja myślę, że, że to jest proces. Myślę, że za każdym razem jestem, jestem lepsza. Pewnie to jeszcze nie jest, jeszcze nie jest ten, to miejsce, w którym chcę być, ale no właśnie, ale ja też mam świadomość, że to właśnie przyznawanie się przez nas do, do błędów to jest jeden z głównych prerekwizytów budowania zaufania w zespole. Szczególnie młodsi, znaczy młodsi, czy też mniej doświadczeni członkowie zespołów, czy w moim przypadku zespołów projektowych, czy też w, w organizacjach zespołów w takim szerszym rozumieniu, bardzo obserwują tak jakby jak zachowuje się lider i na ile jest otwarty, żeby, żeby przyznać się do pewnych błędów czy niewiedzy. No i na, są, są na ten temat liczne badania, które wskazują właśnie ten element jako kluczowy element budowania zaufania. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli ja jako członek zespołu widzę, że osoba, która ma większe doświadczenie, teoretycznie mogłoby się wydawać, ma więcej wiedzy, jest w stanie powiedzieć, że czegoś nie wie, to także daje to przyzwolenie mi jako mniej doświadczonej osobie, żeby też, żeby też otwarcie zadawać pytania, otwarcie wskazywać wątpliwości i ryzyka. No a, a to wiemy jest no, kluczowym elementem osiągania sukcesu w biznesie, czy też wierzę w zespołach, które są skoncentrowane na innych zadaniach.
A jak w ogóle udaje się pani zarządzać organizacją w dzisiejszym spolaryzowanym i pełnym geopolitycznych napięć świecie?
Ja myślę, że, że faktycznie napięcie geopolityczne, napięcie światopoglądowe to jest, to jest taki element naszego kontekstu, który zdecydowanie zyskuje na znaczeniu w ostatnim czasie. I obserwując moją organizację, ale też wiele innych organizacji, z którymi my mamy przyjemność pracować, ja postrzegam dużo wyższy taki poziom świadomości i ostrożności, jeżeli chodzi o, o komunikację. O komunikację Nie tylko wewnętrzną do, do organizacji, ale też komunikację do klientów, komunikację do, do większego, do, do większego rynku, do rynku w szerszym rozumieniu. Ja myślę, że w ostatnich latach wielu liderów miało wielką lekkość, jeżeli chodzi o takie mocne deklaracje, czy, czy w zakresie diversity, E S G, czy, czy ogólnie te innych, innych elementach światopoglądu. A teraz jesteśmy trochę w sytuacji, kiedy rynek szeroko rozumiany, społeczeństwo dużo częściej mówi sprawdzam. I ja wierzę i, i sama też jako lider staram się w ten sposób postępować, żeby mniej mówić o deklaracjach, a więcej mówić o rzeczach, które zrobiliśmy, które, których już doświadczyliśmy, o decyzjach, które już podjęliśmy. I bardzo głęboko wierzę, że ta spójność, szczególnie właśnie w czasach bardzo dużych napięć społecznych, jest jeszcze ważna niż, niż kilka, niż kilka lat temu. No i, i w ten sposób sama staram się pracować.
A co poza tym jest jeszcze największym wyzwaniem w dzisiejszym zarządzaniu organizacją?
Ja myślę, że dużym wyzwaniem jest właśnie ten brak ciekawości i ignorancja dla zmieniającego się świata. Ja to obserwuję szczególnie w organizacjach, które odnoszą sukces, które są dumne z tego, co dotychczas osiągnęły. Bardzo często obserwuję taki sceptycyzm co do wiary na przykład w zakresie wpływu A I, prawda? Żeby wymienić jakiś jeden konkretny przykład. Często, często jest jakaś taka głębsza bariera w ogóle w wyobrażeniu sobie, że my jako firma być może powinniśmy albo, albo będziemy musieli inaczej, inaczej funkcjonować, dlatego że przez wiele, wiele lat jesteśmy przygotowani, przyzwyczajeni do pracy w taki sam sposób. I, i, i myślę, że to jest chyba największe wyzwanie, czyli żeby mm, pozwolić sobie na tą, na, na taką większą otwartość, na poznanie innych, innych perspektyw, szczególnie właśnie w sytuacji, kiedy odnosimy sukces, kiedy, kiedy nie mamy presji wyniku, która by nas do tego zmuszała, nie mamy jeszcze presji od klientów, ale dostrzeżenie, dostrzeżenie pewnych trendów czy, czy zmian, które mogą okazać się krytyczne dla, dla działalności, którą prowadzimy, myślę, że jest kluczowym, kluczowym wyzwaniem.
Mhm. Czyli to podążanie za zmianą.
Podążanie za zmianą i otwartość na inne perspektywy, dostrzeżenie tej zmiany wcześniej. Szczególnie teraz, szczególnie bardzo duże firmy mocno skupione na y, krótkoterminowym jednak wyniku, dwu-, trzyletniej perspektywie strategicznej. Ja wierzę, że nie dostrzegają zmian, które, które mogą być tektoniczne, no ale dzieli nas y, od nich na ten moment cztery, pięć, osiem, dziesięć lat. Często to są zmiany, na które powinniśmy już się przygotowywać, no ale będąc skupionym na tym, co tu i teraz, Nie dostrzegamy. I o ile ja wierzę, że w życiu, <laughs> że w życiu prywatnym, ogólnie w życiu nas jako, jako ludzi, bycie tu i teraz jest ważnym, bardzo dobrą strategią. O tyle w zarządzaniu biznesem jednak, szczególnie w biznesach konsumenckich, czy, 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 czy mocno bazujących na technologii, patrzenie do przodu jest krytycznym elementem sukcesu.
A proszę mi powiedzieć, Pani Agnieszko, jak to jest z tą branżą konsultingową, ponieważ ona jest y, postrzegana jako branża zdominowana przez mężczyzn. I czy tak rzeczywiście jest, czy to mit?
Ja myślę, że tak jest i tak nie jest e, zarazem. Czyli e, oczywiście, jeżeli my spojrzymy na dane, spojrzymy na przykład na wskaźniki rekrutacji pod kątem płci, no to każda większa firma konsultingowa zaraportuje, że już pięćdziesiąt procent, pięćdziesiąt procent osób, które zaczynają pracę w konsultingu, to kobiety. pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć, czterdzieści pięć, ale można by powiedzieć relatywnie fair share. Czy to oznacza, że staliśmy się już branżą, gdzie problemu diversity nie ma? Absolutnie nie. Dlatego, że jeżeli spojrzymy na, na wskaźniki diversity chociażby na najwyższych poziomach tych organizacji, to nadal jesteśmy branżą, gdzie, gdzie wśród partnerów zarządzających, partnerów, dyrektorów mężczyźni stanowią, stanowią ogromną większość.
No ale dlaczego jest tak trudno kobiecie osiągnąć sukces w konsultingu?
Ja myślę, że, że, że to tak jak w każdej branży, która jest dość, dość wymagająca, krytyczne znaczenie mają takie momenty prawdy w życiu nas jako, jako pracowników. I oczywiście takim najczęściej omawianym momentem prawdy jest, jest urodzenie dziecka, powrót do, do swojej branży po, po urlopie macierzyńskim. Ale to, to nie są jedyne momenty prawdy. Pewnie takim momentem prawdy też jest moment, kiedy nasi rodzice zaczynają, zaczynają chorować, czy, czy mamy innego typu obligacje. I wierzę, że nasza branża, szczególnie przed kowidem, gdzie, gdzie ona wiązała się bardzo mocno z intensywnymi podróżami, nie była przygotowana, żeby osoby w takich właśnie momentach prawdy dobrze, dobrze wspierać. I myśląc tutaj szczególnie o kobietach, o które pani zapytała, myślę, że ten moment po urodzeniu dziecka był takim krytycznym momentem, kiedy wiele z moich koleżanek rezygnowało z tej branży, mimo że miało ogromny, ogromny potencjał, żeby osiągnąć tutaj sukces.
Ale pani też jest matką i osiągnęła sukces w tej branży. Jak to się udało?
Jak to się udało? Ja dostałam bardzo duże wsparcie, nie ukrywam. I to nie tylko wsparcie od, od mojej firmy, tylko przede wszystkim dostałam ogromne wsparcie od moich klientów. Miałam to szczęście, że Że kiedy urodziłam mojego syna, ja już byłam dość doświadczonym menedżerem i miałam już wieloletnie relacje z moimi klientami, którym zależało oczywiście na sukcesie naszych wspólnych projektów, ale ja czułam też, że zależało im na moim sukcesie jako, jako profesjonalisty. I, i ja, ja głęboko wierzę, że to wsparcie, które od nich wtedy dostałam, było takim jednym z kluczowych czynników sukcesu. O czym ja mówię? Czyli przykładowo, jeżeli wiedziałam, że moje dziecko kończy przedszkole o siedemnastej, czy, czy ma przyjęcie urodzinowe u kogoś, na którym zależało mi, mi być, to było totalnie zrozumiane i wspierane, że na przykład muszę zakończyć posiedzenie zarządu u klienta wcześniej. I ja nie ukrywam, że, że mówienie w ogóle o tym, mówienie o tych potrzebach to też był chyba taki, taki element, który, który bardzo dużo zmieniał. Paradoksalnie ja widzę bardzo duże zrozumienie w środowisku korporacyjnym dla wielu commitmentów takich osobistych, no ale to zrozumienie i wsparcie nie przychodzi, jeżeli my o czymś nie mówimy. I bycie otwartym,
Być może nie mówimy, bo nie mamy odwagi na to, żeby czegoś wymagać, bojąc się konsekwencji.
bojąc się konsekwencji. I mi osobiście y, pomogło takie głębokie przekonanie, że relacja z moim synem jest dla mnie bardzo ważna. Y, I co to oznaczało? Ja miałam świadomość, że być może y, to może oznaczać, że nie odniosę sukcesu w branży, w której jestem. No ale właśnie dając sobie to przyzwolenie, dając sobie jasne takie priorytety, czy, czy właśnie taką jasność co do moich własnych, własnych wartości, ja wiedziałam, że nie mam nic do stracenia w pewnym sensie. Wiedziałam, że zależy mi na relacji z moim dzieckiem, uwielbiam swoją pracę, no i, no ale jeżeli te dwie rzeczy, jeżeli nie da się ich połączyć, to po prostu nie da się ich połączyć. I właśnie ta otwartość, ten, ta odwaga często w mówieniu o tym, czego ja potrzebuję, albo w zmienianiu pewnych um, funkcjonujących mechanizmów w organizacji, myślę, że, że one mi bardzo, bardzo pomogło. Czyli żebym, żeby znowu powiedzieć na przykładzie, um, odkąd, odkąd urodził się mój syn, ja z definicji nie organizuję nigdy spotkań zespołów po godzinie osiemnastej. I mo- można by się było, mogłoby się wydawać, to jest pewnego rodzaju złamanie paradygmatu w, w branży, w której pracuję. No ale jak się okazało, ta zmiana jest korzystna dla wszystkich członków mojego zespołu, nie tylko tych osób, które, które mają dzieci.
Jak się pani udaje godzić to życie osobiste z życiem zawodowym z takim sukcesem? No bo jednak chyba to się udaje W dużym stopniu, jeśli jest pani w tym miejscu, w którym pani jest i jest pani spełnioną matką.
Ja myślę, że nie ma żadnego rozwiązania, które jest na zawsze i że to godzenie to jest ciągłe, ciągły proces negocjowania przede wszystkim z, ze sobą, cały czas, ze swoją głową, ze swoimi ambicjami, marzeniami. Ja myślę, że rzeczy, które dla mnie, czy sposoby, które były dla mnie najważniejsze, to jest ciągłe pracowanie nad, nad priorytetyzacją i nad taką koncentracją na wartość. Cały czas zadawanie sobie pytania, czy coś jest ważne, czy, czy to jest ważne, czy to jest ważne teraz dla mnie, czy, czy, czy ja muszę, ja muszę coś zrobić, czy może mogę znaleźć osobę, która jest, która jest dużo lepsza w tym i jest w stanie dostarczyć coś dużo bardziej efektywnie. To jest pierwsza rzecz. Ale druga rzecz to też skupienie się na mojej, w mojej pracy na, na tematach, na klientach, które są dla mnie fascynujące, które sprawiają mi przyjemność. Ja wierzę, że właśnie nie tylko same godziny pracy, chociaż one uważam są też bardzo, bardzo ważne, ale w jakim my stanie energetycznym wracamy do domu, w jakim my stanie energetycznym spotykamy się później ze swoim dzieckiem, ze swoimi przyjaciółmi, to tak naprawdę decyduje o tej, o tym uczuciu spełnienia, balansu, przynajmniej tak, tak jest w moim przypadku.
Wspomniała pani przed chwilą, że żeby zachować tę równowagę, pani cały czas negocjuje sama ze sobą, rozmawia sama ze sobą i porządkuje ten swój zawodowy i prywatny świat sama ze sobą. Czy rzeczywiście robi to pani tylko sama ze sobą, czy czasami w towarzystwie coacha albo terapeuty, żeby tę równowagę zachować?
A to absolutnie. <laughs> To absolutnie ma pani rację.
<laughs>
Ja, ja mam wiele osób, które bardzo, bardzo mnie wspierają. Zaczynając właśnie od tych, które, które pani, które pani wspomniała, czyli zaczynając od regularnych spotkań z coachem, regularnych spotkań z terapeutą, z kilkoma mentorami w ramach też mojej firmy i, i poza tym, ale też rozmowa z moimi przyjaciółmi. To jest chyba taki element, którego nigdy nie mogłabym pominąć. I co ważne, często to są też przyjaciele, którzy rozumieją moją branżę, prawda? Czyli też osoby trochę tak jakby na granicy życia zawodowego i, i prywatnego.
Mhm. A czy w tej branży ma pani przyjaciół?
Zdecydowanie tak. Tak, ja myślę, że gdybym nie miała przyjaciół w tej branży, to nie byłabym nigdy tak długo, tak, tak długo w tak wymagającej branży. To i pewnie wiele złych rzeczy można mówić o konsultingu, a propos presji, właśnie wysokich wymagań, wysokich standardów, ale ten dokładnie, no dokładnie, być może szklanego, być może szklanego sufitu, ale ten element właśnie teamworku, wsparcia siebie nawzajem, ja myślę, że to jest, że to jest często element, który bardzo naszą branżę wyróżnia i na pewno tak jest w przypadku mojej firmy.
Szklanego sufitu. Jeśli chodzi o kobiety. Przed chwilą powiedziała Pani, że konsulting jest branżą wymagającą. Ja przypominam sobie, że w jednym z wywiadów powiedziała Pani, że tak właśnie jest, ale jest też branżą równych szans. I co Pani miała wtedy na myśli? Bo mówimy o tym szklanym suficie, mówimy o tym, jak trudno kobietom jest się y, przebić w tej branży i osiągnąć sukces, więc na czym polegają te równe szanse w konsultingu?
Tak, Równe szanse w konsultingu polegają przede wszystkim na bardzo jasnej ścieżce kariery, która nie jest uzależniona od wyników innych osób. Czyli co, co ja mam na myśli? To, czy awansuje na menedżera, czy nie awansuje na menedżera, nie zależy, tak jak w przypadku części korporacji, prawda, od tego, ile już osób się na danym stanowisku znajduje, to jest pierwsza rzecz, ale też ten element jasności, czyli my mamy bardzo jasno zdefiniowane te kroki w ramach naszej ścieżki kariery i wiemy też, ile one trwają. Czyli wiemy, że na kroku numer trzy na przykład e, nasi konsultanci mogą być od osiemnastu do trzydziestu miesięcy. I to jest, i tak jakby każda, każdy z nas jest co pół roku omawiany na takich dedykowanych komitetach kariery, więc nie ma tego ryzyka, którego kobiety, ale nie tylko kobiety często do, doświadczają w innych, w innych branżach, czyli taka trochę stagnacja, bycie niezauważonym właśnie, jakiś taki niewidzialny, niewidzialny sufit. I tutaj ta jasna ścieżka kariery w naszej branży na pewno, na pewno ten, to ryzyko minimalizuje. I, i co ważne, też jednak bardzo szczegółowy proces oceny każdego z nas po każdym projekcie. Ja wierzę, że to też jest, jest taki proces, w którym my w pewnym sensie zbieramy fakty o danej osobie. Czyli decyzje awansowania, one nie zależą od opinii i to opinii często jednej osoby, takiej ogólnej opinii, która może być nieskorelowana z rzeczywistością, tylko po prostu są mocno udokumentowanym procesem, gdzie, gdzie my zbieramy feedback na temat danej osoby po każdym projekcie od wielu różnych menedżerów, często z różnych krajów, które, no, które nie mają tego biasu często względem poszczególnych osób.
Mhm.
I dlatego ja głęboko wierzę, że to jest branża, branża różnych szans.
Kiedyś Pani Agnieszko w wywiadach mówiła Pani, że można mieć w życiu wszystko, ale nie wszystko naraz. I czy to motto życiowe jest nadal aktualne?
Absolutnie. To motto życiowe pomaga mi właśnie zarządzać tymi swoimi marzeniami i ambicjami, <laughs> o których, o których rozmawiałyśmy wcześniej. Ja osobiście stosuję taką metodę, że ustalam sobie priorytety na każdy kwartał. I, I, i to pomaga mi, pomaga mi podejmować pewne decyzje takie taktyczne, operacyjne każdego dnia, bo wiem, że gdybym na raz chciała być właśnie zarówno osobą, która bardzo stawia, spędza czas z przyjaciółmi, podróżuje, chodzi na siłownię, jest idealną mamą, gotuje i cokolwiek innego, no to wiem, że dawałabym sobie presję, która byłaby totalnie mm, nie do osiągnięcia.
I frustrowałaby jeszcze bardziej, że nie jest człowiek w stanie podołać wszystkim tym obowiązkom.
Frustrowałaby mnie na co dzień. Dokładnie. Dokładnie tak. Zresztą no, im, im, im dłuższe mam doświadczenie, tym, tym więcej widzę, że taka strategia ma sens. Trochę patrzenia na pewne, na pewne sfery naszego życia w jakimś dłuższym, w dłuższym okresie i optymalizowanie ich nie każdego dnia, bo nie jesteśmy w stanie tych jedenastu czy tam kilkunastu obszarów naszego życia zmaksymalizować w krótkim okresie, ale każdorazowo wybieranie, co jest teraz dla mnie ważne. I ja głęboko wierzę, jeżeli mielibyśmy na przykład skupić się na tym przykładzie rodziny i dziecka, ja głęboko wierzę, że ten czas, kiedy mój syn teraz ma dziewięć lat, jest na pewno czasem, gdzie, gdzie to jest dużo większy dla mnie priorytet spędzanie z nim czasu, niż pewnie za dziesięć dwanaście lat, kiedy on już, mam nadzieję, będzie studiował i, i pewnie będzie prowadził bogate życie trochę w innych, w innych strefach niż spędzanie czasu z rodzicami. I ja wierzę właśnie, że przynajmniej dla mnie szukanie takiego życiowego spełnienia to jest dużo właśnie o tych priorytetach, o tym balansowaniu i takim decyzji na tu i teraz, co jest teraz dla mnie ważne, co teraz wniesie jakąś inkrementalną wartość do mojego życia.
A co teraz jest dla pani ważne, oprócz oczywiście spędzania czasu z synem?
Znaczy dla mnie na ten moment, i myślę, że to, to może być prawdziwe dla wielu mam, których dzieci już wyrosły z tego, z tego okresu takiego wczesnego dzieciństwa, dla mnie bardzo ważnym obszarem jestem teraz ja, sama dla siebie, czyli właśnie spędzanie czasu z moimi przyjaciółmi, sport, dbanie ogólnie o relacje. To jest, to jest myślę teraz taki, taki punkt, który zyskał na znaczeniu versus właśnie te ostatnie lata, kiedy mój synek był młodszy.
Myślę, że to dobrze, że zyskał na znaczeniu, bo ym, jeden psycholog twierdzi, że nie doceniamy siły y, relacji międzyludzkich, jak wiele one wnoszą do naszego życia, jaką są wartością i jak bardzo pomagają nam w, w naszym, w budowaniu naszego dobrostanu. A tak na koniec, Pani Agnieszko, co postrzega Pani jako swój największy sukces?
Zawsze radzę młodszym koleżankom, że to jest takie pytanie, na które, <laughs> na które zawsze powinniśmy znać odpowiedź i sobie często, często powtarzać, ale za każdym razem, kiedy to pytanie jest mi zadawane, czuję taką nutę, nutę napięcia i przed chwilą też, też ją Pani Aniu poczułam. Moim największym sukcesem na ten moment jest, jest bycie spełnioną mamą w sytuacji, kiedy nie, nie rezygnuję też ze swoich marzeń w innych obszarach.
Czyli tak naprawdę zachowanie tej równowagi pomiędzy życiem zawodowym i życiem osobistym, macierzyństwem. Tak. Gratuluję w takim razie i dziękuję pani bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.